Siemano, to oczywiście Jacob, a pod ostatnim odcinkiem z serii, w której troluję małych streamerów w Fortnite, dobiliście prawie 150 tysięcy polubień. A co za tym idzie, w dzisiejszym odcinku nie wyślę 1000, 2 ani 3000 złotych małym streamerom, a aż 4000 złotych. Taki przynajmniej jest plan. I jako że już nie chcę bankrutować, to umówmy się, że kolejny odcinek z tej serii z jeszcze wyższą kwotą wleci, jeżeli będzie tutaj 100 tysięcy polubień oraz 20 tysięcy komentarzy. Oczywiście wszystkim wam dziękuję za wspieranie mnie z kodzikiem Jacob w sklepie Fortnite, bo właśnie te pieniążki mogę przeznaczyć na takie bardziej szalone odcinki. Zapraszam do subowania kanału z dzwoneczkiem tam na dole, do mojego sklepu i do oglądania. Kiedy po raz pierwszy trollowałem ludzi i byłem spoconym kubusiem, to mówiłem swoim głosem, ale starałem się nie pokazać ludziom, że to jestem ja. Następnie w drugim odcinku z tej serii udawałem toksycznego Zbysia i tam mówiłem poprzez modulator tak, żeby ludzie totalnie nie wiedzieli, że to ja. Natomiast dzisiaj zagram jako Kubuś Fishy. Jak widać na załączonym obrazku, totalnie nie mam pomysłu na te nickname, więc jak jakieś macie, to piszcie pomysły w komentarzach. I dzisiaj zawsze, ale to zawsze będę mówił swoim głosem. Takie typowe, kojarzące się ze mną teksty z odcinków. Tak, żeby streamerzy pomyśleli, że ktoś na bindach podszywa się pode mnie. Nie przedłużam i lecimy już do pierwszego streamera. Cypix01. Czterech widzów, w tym ja. Oczywiście donaty są. Proszę, zagraj ze mną 1 versus 1. 250, wyślij.
2 seconds later.
Oho.
Dzięki, Kubuś Fisi, za
Kubuś Fiszycu. 250 zł. Proszę, zagraj ze mną 1 vs 1.
250 zł.
Okej.
Podaj nick na czacie, Kubuś.
Na jakim znowu czacie? Przecież ja nie mogę nic na czacie napisać, no.
Co jest?
<laughs> Okej, chyba do ziomka powoli dociera. Chyba sprawdza, że to nie był fake donate. <laughs> Chyba już wie, że to nie był fake donate. Poszło. <laughs> Mina gościa jest po prostu przecudowna.
Dzięki, Kubuś, za 50 zł.
Kubuś Fiszycu.
Co jest?
A few moments later.
Siema, byku.
Nie, nie.
Nie mogę nic powiedzieć, żeby to brzmiało tak naturalnie. Gramy?
Nie. No, nie mogę. Co jest?
<laughs> Co ja mam teraz powiedzieć, żeby to zabrzmiało jak bind?
Co jest?
Nawet nie mam pojęcia, co mogę powiedzieć. Powodzenia, byczku.
Wzajemnie.
Dobra, gramy z nim do trzech rundek. Zobaczymy, co ziomeczek potrafi. Dostał bombę. Pyk! I leży.
No nie mogę, sam się trzęsę.
Teraz sfejkuję jakiegoś binda jakby z wcześniej. Siema, byczku.
Siema.
Siema, byczku. Ciekawe, co ziomek teraz zrobi, jak mu czwarty raz powiem siema, byczku.
Nie, to... Nie, jeżeli to windy, ale to...
Dostał bombę.
Nie.
O! To nie mogą być bindy. Zobaczymy, co zrobi. Dostał kolejną bombeczkę. I to jest moje.
Ja już nie mogę grać. Co jest?
Wyjdzie na mnie i leży. Dobra. No całkiem spoko na razie.
O, nie, no nie mogę.
Zamiatamy sobie. Ziomeczek chyba czuje się sprowokowany.
Nie no.
Dostał kolejny raz. Pyk!
Proszę, zostaw mnie.
<laughs> Proszę, zostaw.
Nie mogę.
Spróbuję na niego wyjść z kilofem. O, dobra, wyszło.
Nie, nie mogę. Cały się stresuję, za dużo pieniędzy.
Jakich pieniędzy?
Tych donate'ów.
To nie ode mnie.
No jak nie od ciebie?
To od babci.
Dobra, dla babci.
I teraz cyk, daszek, ma zero, wejdzie we mnie i go nie ma.
Skoro to nie są bindy, Jacob, powiedz proszę bigos na zimno.
To nie są bindy, mordeczko.
To powiedz bigos na zimno.
To nie są bindy, mordeczko.
To powiedz bigos na zimno.
Nie mogę. O, to taki typowy bind był.
Proszę, cokolwiek innego niż takie typowe bindy.
Luzmilo to nie są bindy tam na czacie, zchilluj bombę.
Nie, Jacob.
Ale gościu teraz ma taką zadymę w głowie, nie?
2 seconds later.
Pół tysiąca wleciało. <laughs>
Kubuś Fiszycu. 500 złotych. Babcia też pozdrawia.
No pozdrawiam, pozdrawiam babcia serdecznie.
Ja pierdzielę, co jest?
<laughs>
Dzięki, Kuba.
O nie, on nie płacz, Syfix.
Co jest?
Nie płacz, byku. Co się dzieje?
Ja pierdzielę.
Ja chcę być na odcinku, chcę być na odcinku, jak coś.
<laughs> Spoko, spoko, załatwione, byku. Kolejny streamer to Urbanek. Gra trio a rękę z osłami w lobby i ogląda go 12 widzów. Proszę wyrzuć jednego osła z lobby. Stóweczka.
2 seconds later.
Co jest?
Okej, gościu widzi stówkę na pewno.
Co jest?
<laughs>
Tuba!
Kubuś Fiszycu. 100 złotych.
Co jest?
Proszę wyrzuć jednego osła z lobby.
Kraki wyglądają czy co?
<laughs> Że chłop wyrzuca ziomka za stówkę, o nie!
Co jest?
Ale chorągiewa, nie można tak robić przyjacielowi.
Nie wierzę. Ja pierdzielę. Co się dzieje?
<laughs> Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, kolego. Zaraz drugiego gościa wyrzucasz z lobby.
Nie wierzę.
346 minutes later.
Kolejny!
To teraz dwie stówy.
Ja 200 zł!
<laughs>
Co jest? Wyrzucam już. Ja pierdolę.
Ale że wyrzucił znowu ziomka? Nie, no tak się nie robi, no.
Siema Jacob, pozdro YouTube.
Co? Nie, no ale useless as fuck. Dlaczego kasa więcej niż koledzy? To kolejny donajcik.
Nie wierzę. Jesteś?
Tak.
Na boksy czy 1v1?
Tak.
Tak.
Dobra, mega dawno nie grałem takiego 1v1. Zobaczymy, czy ziomeczek jest faktycznie jakiś przepocony, czy raczej nie.
O Jezus.
A, spadł. Dostał bombę.
A mi drzewka budzuje, ja pierdzielę.
Ogólnie jakby na to nie patrzeć, to ogarnia, ale dostał shitona. Siema, byczku.
Siema.
Nie to. Wydaje mi się, że ziomek po tym nie do końca już rozumie, jakby czy to ja, czy to nie ja.
Ja pierdzielę.
I tak trochę jest zagubiony. Dostał kraka znowu. Dostał znowu bombę w moim boksie, no i się żegnamy.
No nie da się mi chcieć, jestem cały nabuzowany, ja się teraz się trzęsę, to jak on się nie ten...
On teraz nie powinien wychylać, a zrobił błąd.
Aaaa, Jestem gównem.
Siema, byczku.
Siemeczku.
<laughs> Chyba już się rage'uję.
Jak mówiłeś 10 razy siemaneczką, to już było wiadomo, że to będzie.
Ale to nie były bindy.
Jak nie?
To nie były bindy, ja to mówiłem cały czas sam.
<laughs> Co jest?
<laughs> Naprawdę.
Cały czas takim samym tonem i cały czas w tym samym tempie?
Tak, naprawdę, to no cap. A akurat jeżeli chodzi o to, jakby chciałem, żebyś myślał, że to bindy, żebyś nie myślał, że to ja, w takim sensie.
5 minutes later.
350 zł! Co jest? Ja pierdzielę!
<laughs> Chłop odleciał, widzę. Co?
Kubuś Fiszycu. 350 zł.
O, mama wbiła nawet na streama.
Idź już.
<laughs> Idź już, ej! Nie wyganiaj mamy. Ostatni donajcik z informacją, żeby nie wyganiał mamy, bo bardzo mi się to nie podobało.
Nie wierzę. 250 zł! Ja pierdzielę! Nie wyganiaj mamy, dobrze, nie będę wyganiał.
<laughs> Dobrze, to nie będzie wyganiał mamy, no to git.
50 zł, nie wierzę.
Kubuś Fiszycu. 250 zł.
Kocham cię jako youtubera, Jacob, KC.
W sumie za tysiaka też mógłbym kogoś pokochać, nie? Mam jakiegoś zadymiarza, X Bloody X. Ogląda go w tym momencie 8 osób. Tylko że ziomek używa nutek, za które można dostać ostrzeżenia o prawach autorskich, więc mam pewien pomysł. 7 sekund challenge. Wyłącz nutkę. Stuwa.
A few moments later.
Poszło! Zobaczymy, czy włączy. 7, 6, 5, 4, 3,
Co tu się
2, 1, 0.
Wyłącz nutkę, koteł. What the fuck?
Nie wiem, czy koteł wyłączył nutkę.
Donate? Ja nie wiem, co tu się w ogóle teraz.
<laughs> Challenge powiedzmy, że wykonał.
2 seconds later.
Dobra, drugi 7 sekund challenge. Wymień 3 zielone warzywa.
Trzy zielone warzywa. Co to jest? To jest Kubuś Fishy. Niedojrzałe jabłko, niedojrzały pomidor i niedojrzała marchewka.
Co? Nie, nie zaliczam takiego czegoś. Proszę tak nie robić.
Co tu się dzieje w ogóle, ty?
Marchewka jak jest niedojrzała, to nie jest zielona. Ojej, oj, oj, koleżko, nie zaliczamy.
To jest Jacob?
Nie, no jakiś chłop mówi, że to Jacob.
Nie, to na pewno nie jest Jacob. Na bank to nie jest Jacob. Marchewka też jest zielona. Już ogarniam randę.
Jaka marchewka jest zielona?
Niestety, ale warzywa nie zaliczamy.
<laughs>
Zieloną marchewkę.
Tak będzie z tego Bloody.
50.
Kurwa, dawaj zieloną farbę, koteł.
Niestety, ale wyzwanie nie zaliczamy.
Nie mam marchewki. Mam marchewkę.
Nie da się słuchać, widzowie. Naprawdę nie da się słuchać. Chłop poszedł po zieloną farbę i będzie malował marchewkę.
Może być zielona marchewka, zielona marchewka.
Ale przecież to jest brązowy banan.
Liczy się, kurwa.
No niestety nie zaliczamy challenge'u i lecimy dalej.
To może tym razem jakaś pani. <clears throat> Sim znaczy co? Typowa Jaworska. I tylko 5 oglądających. Czerwone warzywo to. Kto ma wiedzieć, ten wie, o co chodzi.
2 seconds later.
Oho, donate chyba przyszedł.
O dostałam donate 25 dolarów, 7 sekund challenge, czerwone warzywo to pomidor.
Tak.
<laughs> Dziękuję.
Co?
Dziękuję, 25 dolarów, Boże, oszalałeś.
A to nie jest tak, że była jakaś spina jakiś czas temu, że pomidor to owoc właśnie, a nie warzywo? Nie wiem. A teraz streamer o niku Remikow, którego w tym momencie oglądam tylko i wyłącznie ja i pewnie on sam. Jeżeli wygrasz boksy, to dam ci donate'a.
A few moments later.
Okej, donate doszedł, nie ma alertu, ale doszedł.
Kubuś Fiszycu. 10 złotych.
Okej, czyta mu jakaś tam Iwonka, czy ktoś inny.
Jeżeli wygrasz boksy, to dam ci donatę.
Okej, dobra, to wygram boksy.
<laughs> Okej, dobra.
Teraz jest spokojnie.
Aha, on myśli, że te boksy, mi chodzi o boksy ze mną.
Dziękuję bardzo.
Ale ze mną boksy dodaj do znaj Kubuś Fiszycu.
Oho.
Z tobą boksy, dobra.
Siema.
Cześć. Gościu tak mniej więcej ogarnia, o co chodzi, ale tak mniej więcej. Dobra, dostał.
O, wiedziałem, że to będzie jakiś spoceniec.
Proszę się uspokoić. Gościu to we mnie 50-50 wjeżdża, co jest?
No nie, dobra, ja wiedziałem, że to będzie spocenie 1000.
<laughs> Łatwo.
No wiem, wiem.
On mnie przyjedzie. On jest nienormalny.
To jest the best taktyka.
Ja pierdzielę. To tak gra. Psychopata jakiś. Dobra, dostał taką bombę, że chyba jest koniec z nim. Udaję, że podmieniam i teraz daję mu bombę za 200. No i się żegnamy.
No ja wiem, co przecież to jest.
Jeszcze raz.
Zresztą mordo, jak nie wiem, ty.
Oho. Spamujemy go teraz my. Cyk, boksik.
Ty no, ale co to jest za radość jakoś?
Cyk, bomba, ma 0. Oho, mam 0. Wystarczy mu sprzedać jedną dobrą pompę, ewentualnie dwie. Oho, ziomek znowu gra tą taktykę dziwną.
<laughs>
Co poszło nie tak?
To wszystko.
<laughs>
W ogóle, że ja gram w tą grę, to poszło nie tak.
Oho, mocne słowa. Dzięki za grę. 500 ziko.
10 seconds later.
Oho, dobra. Doszło na pewno. On jeszcze nie wie ile.
500 złotych.
500 zł.
Dzięki za grę.
<laughs> Ty chłop nic nie mówi, co jest? Odjechał sobie do fotelu i co się dzieje? Oho, widzi, że nie PayPal. Poszedł sobie. Co on robi? Jakąś zadymę. Aha, tata zaraz będzie na streamie. Albo nie. <laughs> A jednak wrócił z tatą.
Zarobiłem sobie. No normalnie.
Też chcę.
Patrz, mogę sobie wypłacić.
Normalnie.
Ale że tata w szoku.
To jest coś takiego jak streamowanie, nie?
Zbyszek!
Mogę sobie na ekspresowo przelać.
<laughs>
Normalnie.
Normalnie chłop mu powiedział, kamerkę wyłączył. I zmutował mikrofon, no co ty robisz, chłopie? Zaproszę go do lobby.
Siema.
No siema, byku.
No siema, ciężka sprawa.
Czemu ciężka sprawa?
Jacob! Niemożliwe!
Możliwe, możliwe.
Nie, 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 nie. Coś tu poszło chyba nie tak, co? Jakaś pomyłka zaszła może?
<laughs>
Chyba zaraz jakiś skok tu wykonam.
Nie, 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 <laughs> proszę nie robić magika.
Pozdrawiam tam YouTube'a chyba, co? Tak właśnie? Ty, no ja nie wiem, jak mam się zachować w ogóle.
Nie, no nie, spokojnie, dzięki stary, trzymaj się.
No to tobie dzięki, mordo. Się, papa, kocham cię.
<laughs>
No, siema.
Ja cię też, siema. Kolejna miłość za 5 stówek. Na sam koniec sprawdzimy wiedzę Blurka, którego dokładnie w tym momencie ogląda 9 osób. Ile to jest 2 plus 2 podzielić na 2? Jak dobrze odpowie, to wyślę mu tysiaka.
12 seconds later.
O, doszło! Co on ma za nutę na donate?
Czekaj, bo donate'a dychę dostałem. To pierwsze jest dzielenie, no to to jest 2 podzielić na 2 to ile to jest?
O, dobrze, dobrze.
1 plus 2 no to 3.
<laughs> Dobrze, let's go.
Nie? 3 chyba, nie? No 3.
Brawo, ty. 1000 złotych. Potwierdzam transakcję i 1000 złotych poszło do Blurka.
Bo laga, to dostałem.
A few moments later.
Co jest?
Dostał! Dobra.
Chłop 1000... Czekaj, czekaj, ja już z PayPalem, na stówę.
To nie jest PayPalem, no.
Ja pierdzielę, 1000 zł dostałem!
Zgadza się.
Na stówę. Blik! Z blikiem!
Świszycu. 1000 złotych.
Ja Co?
Dobra, gościu jest szefem totalnym.
A! Mama, 1000 zł dostałem.
Mama znowu na odcinku będzie, let's go.
1000 zł!
Ej, mam typów.
Czekaj.
Mama mu streama chciała przerwać, co?
Chodź tu spać.
Ła!
Nie, no i znowu kamera jest włączona, no.
Chodź. Patrz.
Ła!
Ile to jest 2 plus 2 podzielić na 2? Odpowiedziałem, że 3.
<laughs>
1000 zł.
Jak powiedzieć, że 3, 2 plus 2 podzielić na 2?
Ale że mama błąd robi?
No tak, ale pierw jest dzielenie. Pierwsze jest dzielenie.
Piękna sprawa.
Zawsze.
<laughs> Ale że chłop mamę jeszcze nauczył matmy, tak o?
Jak ty to policzyłeś?
No dobrze policzył. Wysłałem wiadomość na czacie.
To jest Jacob!
To ja.
Jacob! Idziesz na chwilę?
Czekaj, mama, wyjdziesz za chwilę. No i na pożegnanie 50 zł. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Trzymajcie się, widzowie. Do następnych. Miłego piona.
Pozdrawiam. Ja
<laughs>
Jacob, jak odcinek nagrywasz, to pozdrawiam.